Cześć, witam was na moim kanale. Słuchajcie, ostatnio dostaję od Was dużo wiadomości na temat tego, że wprowadzono obowiązek, że pies koniecznie zawsze musi być w kagańcu i na smyczy i o co chodzi. No i zapraszam na odcinek, gdzie będziemy prostowali takie informacje. No proszę Państwa, akurat dobrze, że jeden z widzów mi podesłał linka do tego, bo ja akurat nie wiedziałem, szczerze mówiąc, o co chodzi. A otóż to chodzi akurat o artykuł, który był na stronie Radia Z. I proszę Państwa, dawno nie czytałem tak nierzetelnego artykułu. To są po prostu głupoty, które tam napisali, krótko mówiąc. Że weszła w życie niby nowelizacja ustawy o ochronie zwierząt właśnie 10 kwietnia. Tak, weszła w życie nowelizacja ustawy o ochronie zwierząt 10 kwietnia 2020 roku. To jest od roku. Ponadto jest taka zasada, że w ustawie o ochronie zwierząt, to jest konkretnie artykuł 10, to jest artykuł 10a, ustęp 3, zgodnie z którym zabrania się puszczania psów bez możliwości ich kontroli i bez oznakowania umożliwiającego identyfikację właściciela lub opiekuna. To jest ten przepis jest od wielu lat, co oznacza, że puszczania się psa bez możliwości ich kontroli. Jeżeli pies reaguje na przywołanie i tak dalej, to nie trzeba go trzymać na smyczy. To jest proste. Tylko no, trzeba po prostu z pieskiem troszkę popracować najpierw, żeby zanim zacznie się go spuszczać, ale to wie o tym każdy właściciel psa, tego się uczy od szczeniaka. Też dodatkowo mamy, a propos tych kar, no tradycyjnie musiał się powiedzieć jakiś policjant. Szczerze mówiąc, ja nie rozumiem, dlaczego akurat jeżeli chodzi o prawo, to się pyta o to policjanta, przecież oni się na prawie nie znają. No i tutaj policjantka, że o, jak się nie ma smyczy, no to tam właściciel psa podlega karze i tak dalej, jak się go spuszcza nie smyczy. No kolejna nieprawda, bo tutaj jedyny to jest artykuł, który tutaj mamy, to jest artykuł 77 Kodeksu Wykroczeń, że tam podlega karze do 500 zł, nie? No i to jest kolejna nieprawda, ale tego chyba nie wiedziała. Natomiast właśnie tutaj chodzi pewnie o artykuł 77 Kodeksu Wykroczeń, zgodnie z którym kto nie zachowuje zwykłych lub nakazanych środków ostrożności przy otrzymaniu zwierzęcia, podlega karze ograniczenia wolności, grzywny do 1000 zł albo karze nagany. Więc proszę Państwa, tutaj chodzi o zwykły środków ostrożności. Zwykły środek ostrożności to nie jest trzymanie koniecznie psa na smyczy, który reaguje na Wasze polecenia, reaguje na Waszą kontrolę. No i grzywna, nie 500, ale 1000 zł. To jest raz. Jedynie takim zwykłym środkiem ostrożności to mamy, przypominam, taki wykaz psów niebezpiecznych zgodnie z rozporządzeniem ministra spraw wewnętrznych i administracji. I to jest zgodnie z rozporządzeniem ministra spraw wewnętrznych i administracji z dnia 28 kwietnia 2003 roku, czyli to jest już od dawna.
W sprawie wykazu psów, w sprawie wykazu ras psów uznawanych za agresywne. 2003 rok, proszę Państwa, to jest już od dawna i tutaj mamy między innymi właśnie wymienione, nie będę wszystkiego tutaj cytował, odsyłał chociażby do poprzedniego z poprzednich odcinków. Tutaj Wam się powinien wyświetlić link, gdzie opowiem między innymi to rozporządzenie. Jest dosyć długi materiał, ale możecie sobie zobaczyć bardzo chętnie. Takim zwykłym środkiem ostrożności w przypadku takich psów to jest kaganiec, nie wszystkich. Wiecie co, też na początku sam myślałem, że to chodziło być może o uchwały, znaczy jak ktoś mi właśnie zadawał pytanie, podejrzewałem, że chodziło generalnie o uchwały którejś z rad miejskich, bo miały kiedyś takie pomysły właśnie na podstawie ustawy o utrzymaniu porządku i czystości w gminach, że co niektóre właśnie sobie tak rady gminy uchwalały sobie takie dziwne, śmieszne uchwały, które zresztą już od kilku lat są zaskarżane przez prokuratorów do wojewódzkich sądów administracyjnych. No i proszę Państwa, akurat przykładem takiej uchwały, która była zaskarżana do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego, nawet zresztą musiałem pouczać o nie Straż Miejską w Gdańsku, bo któryś ze strażników akurat miejskich próbował się ostatnio nawet wdać ze mną w dyskusję, no niestety nie wiedziałem, na kogo trafił. <laughs> Ale dostał już stosowne pouczenie. Więc raczej już będzie wiedział na przyszłość. Bo tutaj przypominam, proszę Państwa, na podstawie właśnie tej ustawy o zachowaniu i utrzymaniu czystości w gminach, gminy nie są uprawnione do tego, żeby na przykład zakazywać właścicielowi psa wchodzenia na jakieś obszary czy tak dalej, czy w ogóle nakazać tego, żeby był utrzymany, żeby psy były utrzymane na smyczy bądź w kagańcu. No. No ale niestety tam co jakiś czas jedna czy tam druga rada gminy miała takie głupie pomysły. No i mamy akurat taki jeden właśnie fajny wyrok Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego w Gdańsku z dnia 3 lutego 2021 roku w sprawie 2 SA GD 406/20. Czyli jak widać, to jest najbardziej chyba aktualny, który znalazłem. I właśnie w tym wyroku w ogóle sąd stwierdził nieważność tej uchwały. Skoro stwierdza nieważność, no to znaczy, że była po prostu wydana z rażącym naruszeniem przepisów prawa bądź bez podstawy prawnej, czyli a propos trzymania psów na smyczy. Generalnie to akurat, tak jak mówiłem tutaj, tak jak w innych sprawach, także i tutaj zaskarżył uchwałę prokurator. I to była skarga na uchwałę Rady Miejskiej nr 14 195 2019 z dnia 30 października 2019 roku w sprawie regulaminu utrzymania czystości porządku na terenie gminy. I właśnie tutaj w paragrafie 15 ustęp 2 wprowadzono nakaz wyprowadzania psów poza teren własnej posesji na smyczy lub w kagańcu, a w przypadku psów ras uznawanych za agresywną lub inny sposób zagrażającym otoczeniu na smyczy i w kagańcu. I generalnie ten przepis to naruszał zarówno artykuł 3, 31, 94 Konstytucji RP, naszej konstytucji, No poza tym po prostu był niehumanitarny. No. I generalnie co sąd zauważył, co Wojewódzki Sąd Administracyjny w Gdańsku zauważył? Że ta uchwała po prostu narusza artykuł 31 ust. 3 Konstytucji, a także artykuł 4 ustęp 2 punkt 6 ustawy o utrzymaniu czystości i porządku w gminach. Teoretycznie właśnie ten artykuł 4 ustęp 2 punkt 6 przewiduje delegację do określenia właśnie w regulaminie obowiązków osób utrzymujących zwierzęta domowe mające na celu ochronę przed zagrożeniem lub uciążliwością dla ludzi oraz przed zanieczyszczeniem terenów przeznaczonych do wspólnego użytku, której istotą jest określenie obowiązków osób utrzymujących zwierzęta w taki sposób, by osiągnąć skutki wyznaczone przez cele określone przez ustawodawcę. Obowiązki te zakreślono bowiem granicami celów wymienionymi w tym przepisie, to jest ochroną przed zagrożeniem lub uciążliwością dla ludzi oraz ochroną przed zanieczyszczeniem terenów przeznaczonych do wspólnego użytku. Natomiast obciążenie osób utrzymujących psy ras uznawanych za agresywne lub w inny sposób zagrażające otoczeniu bezwzględnym obowiązkiem wyprowadzenia ich tylko na smyczy i w kagańcu, zdaniem sądu zostało sformułowane w sposób wadliwy z przekroczeniem upoważnienia ustawowego, z naruszeniem przepisów ustawy o ochronie zwierząt w brzmieniu obowiązującym w dacie podejmowania skarżonej uchwały wraz z pominięciem wymogów konstytucyjnej zasady proporcjonalności wyrażonej w artykule 31 ust. 3 Konstytucji. Wprawdzie porządek i zdrowie publiczne stanowią wartości uzasadniające ograniczenie konstytucyjnych praw i wolności, zgodnie z artykułem 31 ust. 3 Konstytucji, jednakże ograniczenia te powinny mieć charakter proporcjonalny do innych wartości konstytucyjnie chronionych. Taką wartością jest, zgodnie z artykułem 31 ust. 1 Konstytucji, wolność jednostki, rozumiana przede wszystkim jako swoboda decydowania o własnym postępowaniu. Tym samym ingerencje władzy publicznej w tę swobodę następować mogą tylko w sytuacjach i formach przewidzianych konstytucyjnie. Innymi słowy, zasada wolności formułuje domniemanie swobody decyzji i działań, natomiast dla poddawania ich ograniczeniom konieczna jest zawsze interwencja prawodawcy, która winna odpowiadać zasadzie proporcjonalności wyrażonej w artykule 31 ust. 3 Konstytucji. Zasada proporcjonalności daje wyraz przekonaniu, że stopień intensywności ingerencji w sytuację prawną jednostki musi znajdować uzasadnienie w randze promowanego w ten sposób interesu publicznego. Innymi słowy, ograniczenie praw jednostki musi być adekwatne wobec celu, któremu służy dana regulacja. Musi to więc być ograniczenie racjonalne.
Podstawowy cel, a zarazem dyrektywą interpretacyjną, którą trzeba uwzględniać przy stosowaniu przepisów odnoszących się do zwierząt, w tym przepisów ustawy o ochronie zwierząt oraz przy kształtowaniu prawnej sytuacji zwierząt w innych aktach prawnych, zawarta została w artykule 1 ustawy o ochronie zwierząt, który stanowi, że zwierzę jako istota żyjąca, zdolna do odczuwania cierpienia, nie jest rzeczą. Człowiek jest mu winien poszanowanie, ochronę i opiekę. Z przepisu tego wynika, że każde zwierzę ma prawo oczekiwać od ludzi należytego zrozumienia, zgodnego z normami obyczajowymi, traktowania, a nawet szacunku. Wszelkie środki prawne podejmowane w stosunku do zwierząt powinny mieć na względzie ich dobro, a przede wszystkim prawo do istnienia. W artykule 5 ustawy o ochronie zwierząt przewidziano obowiązek humanitarnego traktowania zwierząt. No i proszę Państwa, samym takim pytaniem jest na przykład, czy na przykład takiego dziennikarza nie należałoby trzymać na smyczy non-stop. A przypominam, że jeżeli ktoś ma większego nieco pieska niż Jorka, to te psy potrzebują ruchu, bo inaczej po prostu tyją i im to szkodzi zdrowiu po prostu. W konsekwencji regulacja zawarta w paragrafie 15 ust. 2 uchwały poprzez wprowadzenie generalnego nakazu wprowadzania psów na smyczy, a psów uznawanych za agresywne lub w inny sposób zagrażające otoczeniu, niezależnie od jego cech osobniczych i uwarunkowań indywidualnych, np. choroba, wiek, wyszkolenie, może w określonych sytuacjach prowadzić do działań sprzecznych z wymogami ustawy o ochronie zwierząt, w tym działań określanych jako niehumanitarne. Prawidłową redakcją przepisu realizującego upoważnienie z artykułu 4 ust. 2 punkt 6 ustawy o utrzymaniu czystości i porządku w gminach byłaby treść przewidująca wyjątki uzasadniające odstąpienie od obowiązku wyprowadzania psów na smyczy i w kagańcu, a wynikającej z rasy uwarunkowań behawioralnych, wieku, stanu zdrowia, cech anatomicznych. Brak takich rozróżnień postanowienia zaskarżonego regulaminu dyskwalifikuje wskazane regulacje. Wskazać też trzeba, że brak zróżnicowania obowiązków utrzymujących psy w zakresie ochrony przed zagrożeniem dla innych ze względu na cechy osobnicze psów prowadzi do kategorycznego przypisywania odpowiedzialności za zachowania obiektywnie nie mogące stwarzać jakiegokolwiek zagrożenia dla otoczenia. Tutaj przypominam, zgodnie z artykułem 77 ustawy Kodeks Wykroczeń, przy czym również sąd zauważa, że panowanie nad zwierzęciem w stopniu gwarantującym bezpieczeństwo publiczne, a więc w szczególności o doskonałe poznanie psychiki psa i uzyskania bezwzględnego posłuszeństwa, spełnienie tego warunku w ramach zwykłych środków ostrożności nie wymaga np. Spacerowania z psem znajdującym się na smyczy lub w kagańcu. Co więcej, prowadzenie w kagańcu psów niektórych ras także może nie zapewnić bezpieczeństwa. Istotnie niektóre psy, nie będące na liście psów Niebezpiecznych, a wykazujących agresywność należałoby prowadzić w kagańcu. Trudno natomiast wymagać od właściciela używania kagańców wobec psów, które ze względu na swoją wagę i wielkość mogą być z łatwością trzymane wyłącznie na smyczy, bez konieczności stosowania kagańca dla osiągnięcia celu, jakim jest bezpieczeństwo ludzi i ochrona przed uciążliwością strony zwierzęcia. No i proszę Państwa, no przypominam, że psy jednak się nie pocą, one ochładzają się poprzez właśnie oddech. One ochładzają się językiem poprzez oddech. Zwłaszcza generalnie zakładanie kagańca, to jeszcze weterynaryjnego w upał, to ja uważam, że to jest znęcanie się nad zwierzętami. No i proszę Państwa, i generalnie no, z powyższych względów generalnie no, taka uchwała o ogólnym nakazie wyprowadzania właśnie psów, wszystkich psów w smyczy i w kagańcu, no to została przez sąd stwierdzona za nieważną. Generalnie takie uchwały kiedyś pokutowały tutaj w radach gmin i tak dalej, bo to było troszkę na zasadzie, podejrzewam, że to było chyba troszkę na takiej zasadzie bezmyślności kopywane przez rady jednej gminy do drugiej. No i proszę Państwa, no i tyle w tym temacie, a tymczasem pozdrawiam.